Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother.
Wydaje nam się, że udział w każdej imprezie o charakterze takim kabaretowym ma znaczenie, bo
Publiczność ma znaczenie, kontakt z publicznością. Jeśli jest publiczność, prawda, to ma, to ma sens i ma znaczenie.
tak, ona,
A jak to się nazywa i czy to jest cykliczne, to chyba ma mniejszą, ma mniejsze znaczenie.
bo to ona bardzo często weryfikuje to, co kabarety przedstawiają.
I jest warunkiem koniecznym.
Tak, bez niej nas nie ma.
Znaczy mnie zaskoczyła szarpanina, że mają nowy program.
O!
Mają rzeczywiście.
Bo w ubiegłym roku zdobyli wszystko, co było do zdobycia. Natomiast żadnego z tych sketchów czy, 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 czy blackoutów nie powtórzyli.
I to jest świetne, że tą drogą idą, że
I jest bardzo dobrze, że tak, idźcie tą drogą, trzeba im powiedzieć.
Grypsujesz czy frajer?
Pewnie, że grypsuję.
No, to wasz łapka, bo słowa dolnej pryczy. <laughs> Nie no, brekam, nie? No, jak tu na szczęście nie ma tego problemu pod tytułem na którym boku zasnąć.
O, yy, przepraszam, mogłaby mi pani zrobić zdjęcie? Yy, tylko przycisnąć trzeba dłużej moment, to sobie taką pozę wymyśliłem. Yy.
To nie jest tak, że się przyjeżdża w jedno miejsce i się, i się może poza Paką. Może Paka jest takim miejscem, gdzie można przyjechać skądś tam i, i tak jak na przykład, tak jak w przypadku Łowców kropka B, że był to ich siódmy występ w ogóle i zdobyli, nie leży, i zdobyli Grand Prix.
najbardziej chyba jest w stanie.
I wydaje mi się, że to się, i taka rzecz może się zdarzyć tylko na Pace. To jest taki jedyny festiwal, który jest festiwalem tak opiniotwórczym.
Dzień dobry. Witam w naszej restauracji. Jest taka sprawa, ponieważ jest pan stutysięcznym gościem naszej restauracji, dlatego chcielibyśmy panu zaserwować tę oto szarlotkę.
A za darmo?
Tak, za darmo.
To bardzo miłe, to poproszę.
A więc uwaga, serwuję. Smakowało?
Tak, bardzo!
To pan sobie teraz wygodnie usiądzie, a ja zaraz panu zaserwuję gorącą zupę.
Panowie,
Proszę, ale tam wielkie hałasy.
Na pewno olbrzymia różnorodność. Jak, jak mówimy o takiej perspektywie powiedzmy ostatnich dziesięciu czy piętnastu lat, to taki, taka, mnie się narzuca właśnie słowo różnorodność od pantomimicznych kabaretów typu Krosny czy, czy Liquid Mime, który za chwilę zobaczymy, poprzez właśnie kabarety absurdalne, surrealistyczne.
Absurdalnych, Mumia, łowcy kropka B swego czasu to też przecież.
Tak, mnóstwo jest formuł i mnóstwo konwencji, także takie narzekanie na, na kabaret, bo bardzo często słyszy się takie narzekanie, że w tej chwili kabaret jest w ogromnej def-, defensywie, prawda? Ja, ja akurat nie podzielam tego poglądu. Myślę, że jest bardzo dobrze z polskim kabaretem. Bardziej gorzej jest z tym, co widać w telewizji i to, jak telewizja pokazuje.
Tak, bo to się nie pokrywa z tym, co na festiwalach się dzieje.
I nie pokrywa się. Ja rzeczywiście bywam na, na nie wiem, dwudziestu festiwalach w, w ciągu roku kabaretowych i jest olbrzymia różnorodność. Jedyne, co mi przeszkadza, to powiedzmy odejście od literatury. To rzeczywiście w stosunku do, do tego, co się w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych działało w polskim kabarecie, to, to, to jest ogromny negatyw. Natomiast jest na pewno wielka różnorodność, jest mnóstwo tych kabaretów i, i, i wiele z nich szuka własnych dróg. Jest więcej wizualnych form w tej chwili w kabarecie. Ale to jest jakieś tam zjawisko, któremu się trzeba przypatrywać i, i nie, nie tylko biadolić, bo bardzo często ludzie zatrzymują się na biadoleniu.
Ale
Kabaret umarł, kabaret jest beznadziejny i tak dalej. To jest nieprawda. Źle jest pokazywany na pewno w telewizji. A, i nie, telewizja nie oddaje tej róż, róż, różnorodności kabaretu.
nie wiedzieć czemu nie pokazywane są kabarety, które są przez telewizję uznawane za nieatrakcyjne, być może, no nie wiem, są jakieś standardy telewizyjne, które, w których one się nie mieszczą.
To, to nawet nie o to chodzi, że pewne kabarety nie są pokazywane, to, to raz, a, a dwa, że one są źle pokazywane, te, które są pokazywane, są źle pokazywane.
Ale no,
Z jakichś względów, nie wiem, no nie umie się tego nagłośnić, mówię o, nie wiem, piosenkach, o akustyce, pokazać, zrealizować tego, skamerować, połączyć w jakiś, w, w jakieś sensowne scenariusze. Ja myślę, że w ciągu roku trochę tych sketchów czy trochę tych piosenek powstaje w, w, w polskim kabarecie, a gdzieś to później się rozmywa. Może za dużo jest po prostu programów kabaretowych w telewizji i to poszło na taką, taką, stała się z tego taka trochę fabryka. Kiedyś kabaret Był czymś odświętnym, pokazywano go raz, dwa razy w miesiącu. Ja sam czekałem, pamiętam na właśnie Teja, czy, czy, czy...
Ale kabaretów też mniej było wtedy, prawda?
Teraz
Jednak mimo
Było mniej.
taki modny stał się, nie?
wszystko. Modne jest, no.
Taka moda stała się u młodych
Modna, tak.
No jest strach przed właśnie y, y, artystą kabaretowym, jego tekstem i tym, żeby go wyświetlić w punktaku i żeby on przez pięć minut mówił.
ludzi i artysta. Stał i to jest nudne przecież.
Jak oglądam, jak oglądam y, y, amerykańskie czy angielskie y, produkcje kabaretowe, to dziwo, tam się nikt nie boi tego, żeby pokazać w ujęciu jednominutowym artysty kabaretowego, prawda?
Według...
U nas musi być montaż co dziesięć sekund. Musi być dynamiczny montaż, musi być latająca kamera, musi, muszą być przebitki na roześmianą publiczność, musi być scenografia, która jest kolorowa, jakiś balecik.
Jak? Co sekundę. Co sekundę jest montaż. Mhm.
I numer często tak poszatkowany, że nie wiadomo, o co w nim chodzi.
No, no, no to jest po prostu strach. Strach przed, nie wiem, no, jakimiś walorami intelektualnymi kabaretu, przed właśnie, nie wiem, wartościami literackimi, że to się nie sprzeda, że to... No, ale to jest problem redaktorów telewizyjnych bardziej niż kabaretów, bo kabarety, jak, jak widzicie, no, yy, w, nawet z tych dwóch pokazów, a to jest je, dwa kabarety spośród trzystu, które oglądamy na rozmaitych festiwalach. Yy, Jak widzicie, no, było parę sketchów, które, które były fajne, prawda? I, i, i cóż komu szkodzi, żeby to w telewizji pokazać.
Yy, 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 gościu, yy, pizzę przyniosłem, yy, dwadzieścia pięć złotych.
Ale ja nie zamawiałem.
Ale ja przyniosłem. dwadzieścia pięć złotych.
No, yy, na pewno to jest pod ten adres?
A jaki to jest adres? Gościu.
Ale ja nie lubię pizzy. Gościu.
Jak, jak to nie lubisz pizzy, jak to jest nasza narodowa, patriotyczna potrawa?
No jak patriotyczna?
No normalnie, nie?
No przecież pizza przyszła do nas z Włoch.
No to mówię, nie? Z ziemi włoskiej do Polski. Ze twoim mhm. przewodem potem na pięć złotych. Patriotyczny. Eee! Co jest?
No a gdzie pizza?
No gdzie pizza? No w pizzerii, nie? No to pan nie przyniósł? No przecież pan nie zamawiał.
Są dwie szkoły. No jest taka, taka szkoła no, kabaretów. Myśmy jeszcze wyznawali taką, taką, taką szkołę, czyli ten, ten kabaret lat siedemdziesiątych, że wolno przekląć w czasie programu raz. I szukało się najbardziej takiego miejsca uzasadnionego, wtedy, kiedy to przekleństwo najlepiej zabrzmi. No i już. I, i, i raz to było wolno. Natomiast teraz nie chcę nikomu robić przykrości, ale z, zwłaszcza w tym tak zwanym stand-upie, czyli w takiej formie, która, którą uważa się, że to jest forma nowa, że jej nigdy nie było, ale w każdym razie ten stand-up polega na tym, że w zasadzie prawie każda silniejsza puenta jest związana z, z jakimś krótkim wy, wy, wyrazem yy, i, i, i z tymi ob, o, momentami obscenicznymi, więc mówię, no, no są, jest teraz taka szkoła, żeby, żeby przeklinać, tak mi się wydaje. To zawsze była cenzura, wydaje mi się, że nie było takiego czasu, żeby nie było cenzury. Ona się inaczej nazywa, ale zawsze jest.
To nawet chyba nie chodzi o cenzurę w tej chwili polityczną, chociaż taka też jest. No, ja, ja sam,
Też jest, też jest.
Też.
sam jestem, znaczy no, kilka razy miałem do czynienia z cenzurą polityczną w tej chwili, ale ta mnie jakby mniej dziwi i ona jest mniej dla mnie bolesna, bo ja rozumiem, że przychodzą nowe ekipy i po prostu mają swoje tam kryteria.
Mhm.
Natomiast y, mnie bardziej y, denerwuje y, taka cenzura estetyczna, to znaczy ja bardzo często słyszałem od y, ludzi, którzy zawiadują rozrywką w, w telewizji, żeby nie robić specjalnie inteligentnych rzeczy, że y, widownia tego nie przyjmie. Bardzo często słyszałem, Rafał, to jest za inteligentne, daj, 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 daj coś mniej. I to jest najbardziej bolesne, bo, bo właściwie no, jesteśmy trochę sprowadzani do takiej rangi takich ludzi, którzy muszą dać, powiedzmy, rozrywkę gawiedzi.
Mhm.
A troszkę inny charakter miał kabaret telewizyjny piętnaście dwadzieścia lat temu.
I ta publiczność telewizyjna wcale taka zła nie jest.
Oczywiście, że nie jest.
Że, że no, no tu się usiłuje w, wmówić, tak, wmówić telewidzom, że tak, że to jest nieprawda.
Wmówić, że bo ludzie tacy są. Nie.
Myślę, że to jest nieprawda.
Problem polega na tym, że rozrywkę
Muszą zrozumieć szefowie ich i tu jest chyba problem.
po prostu rozrywka ambitniejsza jest trudniejsza do realizacji. Jest trudniej zrobić. Trzeba zapłacić artyście Nie wiem, jeśli artysta pisze, nie wiem, dwa tygodnie program, to jemu jest łatwiej zapłacić pieniądze niż artyście, który, który tak jak Przybora pracował osiem miesięcy na kabaret starszych panów, prawda? I, i, i myślę, że te kryteria łatwości, właśnie tego, że w tej chwili bardzo pieniądze decydują o tym, o rozrywce w telewizji, powodują, że to wszystko się tak spłaszcza. To, to troszkę inne kryteria w tej chwili funkcjonują.
Kabaret Szarpanina przyjechał do nas ze Szczecina. Oni jechali przez Poznań.
Ja mam taką anegdotę suchą.
Słucham? No, to słucham.
Bardzo suchą. Jak powstała nazwa kabaretu.
No.
Bo chłopaki kiedyś byli w sklepie R T V A G D. I tam była Nina Terentiew. Z mężem. I się pyta męża, jaki wybrać telewizor, jakiej firmy? A mąż mówi Szarpanina.